Powiat kozienicki ma bogatą historię i kulturę, ciekawe tradycje oraz wspaniałe walory krajobrazowo-przyrodnicze. Pierwsze wzmianki o początkach osadnictwa na terenach obecnej ziemi kozienickiej znajdują się już w kronice Galla Anonima z 1096 roku. Niespełna 400 lat później, 1 stycznia 1467 roku w Kozienicach urodził się przyszły król Polski, Zygmunt I Stary. A to zaledwie dwa fakty. Na ziemiach powiatu kozienickiego odcisnęła się historia, zostawiając ślady nie tylko te monumentalne. Święty Jan Nepomucen, patron zakonu jezuitów, Pragi, spowiedników, szczerej spowiedzi i dobrej sławy, jest również patronem tonących oraz mostów, a także orędownikiem podczas powodzi. Śladami niegdyś bardzo żywego kultu świętego Jana Nepomucena są liczne figury stawiane zazwyczaj na rozstajach dróg i w okolicy przepraw rzecznych. Na terenie powiatu kozienickiego znajdują się cztery kapliczki Jana Nepomucena, które można znaleźć przy drodze krajowej nr 48, jadąc w kierunku Głowaczowa zaraz po minięciu kościoła w Brzuzie, w Regowie Nowym, po lewej stronie od drogi nr 738, jadąc w kierunku Puław. Według miejscowych podań pod masywnym, ceglanym cokołem pochowano jednego z właścicieli miejscowości Markowola. Niełatwo dostrzec tę figurę, jest ona bowiem ukryta w kępie drzew z dala od trasy.
W północnej części powiatu kozienickiego figura świętego została umieszczona w bliskim sąsiedztwie Wisły w Magnuszewie przy drodze krajowej nr 79, na wprost strażnicy Ochotniczej Straży Pożarnej obok kancelarii parafialnej. W miejscowości Zagroby przy lokalnym skrócie między szosami 723 i 735 z prawej strony drogi w kierunku na Warkę. W ikonografii święty Jan Nepomucen jest przedstawiany w stroju kanonika Walmucji, czyli futrzanej pelerynie z kapturem lub bez, będącym chórowym strojem niektórych kapituł, lub mucecie, czyli szacie chórowej w kształcie peleryny sięgającej do łokci, zapinanej z przodu na guziki, noszonej przez papieża, kardynałów, biskupów i na mocy przywileju przez kanoników, nałożonym na rokietę, czyli kanonicką komżą, oraz sutannę i w birecie na głowie. Jego znakami rozpoznawczymi są krucyfiks, gałązka palmowa, czyli symbol męczeństwa i zwycięstwa, oraz aureola z 5 lub 6 gwiazd. Te gwiazdy oznaczają takui, czyli milczałem lub takuit, milczał. Niekiedy święty Jan Nepomucen trzyma zamkniętą kłódkę zapieczętowaną kopertą lub palec na ustach, co symbolizuje zachowanie tajemnicy spowiedzi, za którą męczennik oddał życie. Figurę świętego Jana Nepomucena można znaleźć również w kościele w Brzuzie.